Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze scenariuszy FlyCorp. Ostatnio udało nam się skończyć ostatni szybki scenariusz, więc dzisiaj przechodzimy do pierwszego ekstremalnego scenariusza. Już ostatnio te scenariusze się wydawały ekstremalne, no ale dobrze, zobaczymy, co nas czeka. Dzisiaj scenariusz Stany Zjednoczone Ameryki. Twoim celem jest rozbudowa sieci transportowej i połączenie wielu dużych miast w różnych stanach. Zacznij od wschodniego wybrzeża i posuwaj się na zachód, aby dotrzeć do Alaski i Hawajów. To co? Łapeczkę w górę zostawcie i zobaczymy, co mi się uda zrobić. Ogólnie mamy przeżyć pół godziny i zarobić 30 tysięcy. Okej. No <laughs> zobaczymy, czy to będzie trudne, czy nie. Jak na razie to widzę, że mamy dosyć mało pieniędzy. Połączyłem wszystkie te cztery miasta i jestem praktycznie na zerze. Więc nie ma co tutaj nawet myśleć teraz o jakichś dodatkowych, zapasowych połączeniach czy coś takiego. Musimy z tym poczekać. Na razie to ja bardziej bym szedł w to, żeby połączyć wszystko, co mamy, żeby jak najszybciej zacząć zarabiać, żeby tych pieniędzy było coraz więcej i żebym mógł podłączać kolejne miasta. To miasto myślę, że podłączyłbym z Waszyngtonem. Myślę, no troszkę drożej niż z Kolumbem, ale jednak z Waszyngtonem myślę, że miałoby to większy sens. Jest jeszcze Detroit, może zacznijmy od tego, tak, jest troszkę bliżej, także na to mnie stać. I niech ci ludzie już zaczną jakoś tutaj latać i niech ta linia zacznie zarabiać. Okej. Ile tutaj mamy mieć? 165, dobra, musimy chwilę poczekać. A w międzyczasie pojawiło nam się jeszcze jedno miasto i oni serio dają te miasto tak daleko, że no niestety trzeba płacić. Ale czy tu się już uda? Tak, tu się już uda. Dobra, mamy to, także to jest połączone. Tu leci samolocik, w którym jest 18 pasażerów. No dobrze, dalej 13, także troszeczkę pieniędzy z tego powinno być. Waszyngton. Widzę, że robi się coraz bardziej, to znaczy coraz bardziej się świeci. I teraz pytanie. Ulepszać samoloty czy ulepszać lotniska? No właśnie, na razie ja bym poczekał i bym oszczędzał pieniądze jednak, żeby wszystko podłączyć. O, to już widzę, że można podłączyć, świetnie. Świetnie, świetnie. No i dobra, i trzeba obserwować okolice tego Waszyngtonu. Ewentualnie kiedyś się zrobi jeszcze jakiś taki przelot tędy, żeby nie wszyscy latali tamtędy, ale na razie to chyba muszą jakoś z tym żyć. Dalej mamy praktycznie 30 tysięcy do uzbierania. Czasu coraz mniej, już prawie 10 minut tutaj w grze minęło. Mamy kolejne miasto. Okej, świetnie. W sumie troszeczkę tych pieniędzy jest. Można by się zastanowić na przykład nad jakąś taką trasą. Z Detroit na razie chyba nie muszę. Nie, to też bez przesady. Aż tak <laughs> może to bardzo nie jest potrzebne. Ale ci na przykład co z Denver tutaj lecą, w Kolumbie będą mogli się przesiąść do Atlanty. Więc zawsze coś. Waszyngton chyba jednak będzie trzeba powiększyć, tak, na wszelki wypadek. I ja bym też może powiększył samoloty, które do tego Waszyngtonu przylatują. Myślę, że to będzie dosyć logiczne. Wtedy one będą szybciej latać, będą szybciej zabierać tych pasażerów. No i powinna się sytuacja lekko poprawić.
Kolejne miasto. I połączyłbym je sobie tutaj i tutaj. To jest pierwsze moje podejście do tego scenariusza, więc ja tak naprawdę nie wiem, jak tutaj będzie później z pieniędzmi. Czy to, że ja teraz sobie robię dodatkowe połączenia, to jest dobry pomysł? Zły? Się okaże. Się okaże. 18 minut. 18 minut. Do 30 tysięcy jeszcze serio daleko. Co tutaj? Tu widzę, że leci jakiś czerwony. To jest długa trasa, tak, i tutaj też. Dobrze, to sobie możemy w takim razie powiększyć. Tutaj też w sumie czerwone, a tu z drugiej strony dużo ludzi. I to nie wiem, czy wytrzyma. Nie wytrzyma. Ajdź, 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 ajdź. W Kolumbię. No jest troszkę tych ludzi. Teoretycznie, no nie, lotnisko przed chwilą powiększyłem. Ten poleciał prawie pełny, ale ja bym jednak chciał, żeby on ciut szybciej latał i w sumie właśnie, tu w okolicy te samoloty też niech troszkę szybciej latają. Mamy pieniądze, ulepszajmy, tak. Co tu się będziemy bawić w jakieś takie malutkie, wolne samolociki, jak to wszystko można po prostu poulepszać. I niech to działa troszeczkę lepiej, proszę bardzo. Z Nowego Jorku... Co jest? Co to by... Coś się zepsuło, coś mi tutaj za bardzo powiększyło. Filadelfia, Nowy Jork chciałbym samolot powiększyć. Tutaj na tej linii, tu jest dalej mały samolot. Ok, to też mogę powiększyć. Tu jest dobrze, tu jest dobrze. Ok, no i dobrze. Przyspieszamy czas i zarabiamy. Z Atlanty coś zaraz wyleci. Dwa samoloty albo jeden. Ajajaj. Dobra, ulepszmy to, ulepszmy to. Za stówkę mogę ulepszać, tak, bez przesady. A tu sobie kupmy drugi samolot, żeby na dłuższej trasie latały dwa. I dajmy je może na 100 pasażerów. Tak, dwa samoloty na 100 pasażerów. I jeszcze tak myślę, w ogóle nie ma nowych miast? Co jest? Czemu jest tak mało miast? Halo, więcej by ich się przydało. Waszyngton się troszeczkę świeci, do Houston chcą latać. Dajmy jeszcze jeden samolot tutaj. W Kansas możemy stówkę zapłacić. Las Vegas, proszę bardzo, połączymy sobie z dwóch stron. Ten samolocik na stóweczkę, z tamtym musimy jeszcze chwileczkę poczekać. Z tamtym poczekamy. Może Nowy Jork tutaj? Właśnie, Nowy Jork, żeby nie musieli wszyscy przez Waszyngton latać. To na stówkę, Filadelfia tego nie wytrzyma zaraz. Tak. Przyspieszmy, przyspieszmy. I obserwujmy, gdzie są problemy. Tu by się coś przydało, tak? Czy ja tutaj teraz mam dwa samoloty naraz w jednym miejscu praktycznie? Musimy poczekać, aż to się troszeczkę rozleci. Aż ten odleci troszkę dalej i wtedy moglibyśmy ten ulepszyć. Ewentualnie może go nie ulepszać. W sumie on pusty praktycznie lata. No niby można by, ale to tylko po to, żeby latały w równej odległości, bo jak widzicie, to oni ładnie wszystkich wyciągają. Dobrze, wydam 160, żeby równo latały. Tak, <laughs> mogę tyle pieniędzy poświęcić na to. 3000 mam, coraz mniej czasu. Ja teraz tak naprawdę nie powinienem ulepszać, jeśli nie potrzebuję. Jeśli to działa, to nie ruszamy.
Chociaż takie coś to aż się prosi na długiej trasie małe samolociki. Tu musimy na pewno ulepszyć ten samolocik. Ok, to nie są jakieś wielkie pieniądze, także to możemy zrobić. Otwórzmy też sobie może jedno takie połączenie. No tak, i każdy samolocik to już trzeba teraz na początku, bo to bez przesady. Takie małe, żeby latały. 12 minut, 24 tysiące. Damy radę? Chyba damy. Coś mi się wydaje, że pierwszy raz od dawna uda się przejść scenariusz za pierwszym razem. Chociaż ostatnio też tak myślałem. <laughs> Myślałem sobie, o, krótki odcinek. To znaczy, może nie, że za pierwszym, ale jakoś tak, nie wiem, już po drugim podejściu byłem pewien, że zaraz wygramy, a się skończyło na odcinku praktycznie godzinnym, a nie mniej niż 10 minut. A dzisiaj chyba jakoś to się uda. Dobrze, Denver tutaj powiększyłem. 10 minut jeszcze mamy tych w grze, ale teraz właśnie jest więcej samolotów, więc też zarabiamy troszeczkę więcej niż tam na początku. Kansas sobie mogę ulepszyć. Oczywiście tutaj gdzieś mi dali miasto, no przecież, żebym wydał wszystkie pieniądze. Połączmy sobie to z Las Vegas i tu by się serio przydało, nie wiem, kilka samolocików, bo tam to będą się kolejeczki ustawiać. Czy to właśnie w Las Vegas będą czekać na ten samolot, czy w Portland też będą ludzie tam się niepokoić, kiedy ten samolot do nich przyleci. Kolumb, proszę bardzo. Proszę bardzo. Dobra, ja tutaj już kupuję drugi, bo jeszcze będziemy, o właśnie, dalej tam latać, także to by się przydało. Ciebie na 100, ciebie też dam na 100, tak, tu musicie szybko latać, tu musicie szybko latać. I jeszcze ten jeden można by powiększyć. 9 minut, ja mam za mało pieniędzy. Tutaj stówka, tak, teraz tu będzie troszeczkę poczekalnia, więc przydałoby się więcej miejsca. No można by niby stąd jeszcze. W Atlancie wielka wystawa gier, okej, dobrze, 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 więcej turystów, no niby będziemy więcej zarabiać, chociaż ja się troszeczkę tego obciążenia tutaj boję. Muszę to powiększać? Nie muszę. Nie muszę, nie muszę, ale samolot mógłby być większy, tak samo ten, no właśnie, to możemy powiększyć, możemy też powiększyć samoloty w okolicy Atlanty, tak, żeby w razie czego do tych miast po drodze mogły jakoś łatwiej dolecieć. Denver jest prawie pełne, no nie dziwię się i zaraz Las Vegas będzie pełne, jak będą chcieli przez Denver do Dallas latać. Chyba że takie połączenie bezpośrednie Las Vegas-Dallas, okej. To nawet nie było jakoś super drogie, tylko zapłacić trzeba niestety za ulepszenie tych samolotów. Ja <clears throat> bym zrobił jeszcze Denver-Portland, też większy samolocik, ale chwila, mamy 8 minut, a jeszcze tyle pieniędzy muszę zarobić, żebym ja się nie rozpędził tutaj za bardzo. Miami, Atlanta, macie. Samolot, stówka.
Samolot, stówka Las Vegas. Tutaj to się serio nie dziwię, za dużo połączeń do jednego miasta. <laughs> No i co teraz? Co teraz? Teraz musimy nie przegrać i musimy się zmieścić w czasie. Bo chyba jak zbiorę 30 tysięcy, to od razu się skończy, co nie? Tak. Nie, no to się powinno udać. O ile teraz nie będę musiał jakichś dziwnych rzeczy ulepszać, drogich. No właśnie, zostawmy. Trudno. 200 może niedużo, ale oszczędzamy. Oszczędzamy, żeby potem się nie <laughs> okazało, że czas się skończy, a mi 200 zabraknie. Ale coś mi się wydaje, że i tak to Denver będzie trzeba. Dobra, 200. Najwyżej <laughs> jak mi 200 jak przegram i mi 200 zabraknie, no to będzie ciekawie. 15 tysięcy, także połowa drogi, 16, 17. Patrzcie się, jak te pieniądze szybko przychodzą. Strasznie szybko. Tutaj. Mogę powiększyć, dobrze. Powiedzmy, że to jeszcze nie jest aż taki wielki wydatek. Tu jakiś czerwony leci, ale no dobrze, leci czerwony, Kansas jest zielony, także dostarczy ludzi, a tam nawet ich jakoś dużo nie ma. Widzę, że na Alasce jakieś miasto nam się pojawiło, tylko teraz muszę podjąć decyzję, czy chcę wydać 700 coś, czy na razie sobie czekamy, bo w sumie 4 minuty to miasto pewnie wytrzyma. Coś mi się wydaje, że może wytrzymać. A bardziej się boję, że ja nie uzbieram 5000. Nie, no muszę uzbierać. Muszę uzbierać 5000. Dobra, wiecie co, łączę, żeby nie było, że zostawiam. Możemy to połączyć. Mogę nawet ulepszyć samolocik, niech tam 100 pasażerów wozi. Powinno się udać. W 3 minuty już tam niecałe 3000 to się uda. To się musi udać. Proszę bardzo, jeszcze nawet 200 mogę tutaj wydać. Okej. No i to się już powinno trzymać. Na Alaskę sobie mogą latać po Stanach. Teoretycznie mogli dać więcej miast. No, udało się. Mogli dać więcej miast, bo jak już robimy jeden kraj, to powinno być tego bardziej gęsto, no ale cóż. Mamy to, dziękuję. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał, że podoba wam się powrót do troszeczkę krótszych odcinków z FlyCorp. Zostawcie łapeczkę w górę i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć.